W ubiegłym roku Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego w Bóbrce odnotowało o połowę mniej zwiedzających niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Powodem była pandemia koronawirusa. Placówka liczy, że w tym roku turystów będzie więcej.
W tym takim dobrym okresie mieliśmy pięćdziesiąt tysięcy, a w tamtym roku tylko było dwadzieścia dwa tysiące ludzi. Także to duży spadek. Pracowaliśmy praktycznie tylko trzy miesiące i to były bardzo dobre trzy miesiące mimo pandemii. W tym roku liczymy na to, że ta normalność wróci, ale trzeba być cały czas przygotowanym na wszystkie sprawy związane z pandemią, przygotowania, sprawy bezpieczeństwa, higieny. To wszystko na bieżąco jesteśmy do tego przygotowani i jesteśmy spokojni, że tutaj ludzie też będą się czuli bezpiecznie.
Od początku lutego muzeum jest ponownie otwarte dla zwiedzających. Turyści mają do dyspozycji między innymi aplikację mobilną.
Przygotowania tutaj nasze idą w takim kierunku, aby odciążyć przewodników z racji na pandemię. Tutaj zwiedzanie z przewodnikiem jest ograniczone. W związku z tym nastawiamy się na zwiedzanie poprzez aplikację, poprzez kody Q R i poprzez audiobooki. I to mamy dopracowane. Tak jak wcześniej wspominałem, w tej chwili mamy aplikację w, w tłumaczeniu na cztery języki, także powinni turyści być zadowoleni.
Jesienią tego roku placówka będzie świętować jubileusz sześćdziesięciolecia istnienia.